Witam serdecznie, prosto z Chin, fantastyczny pour over filtr do kawy, stal nierdzewna, wielokrotnego użytku, nie potrzeba żadnych papierowych filtrów, genialne. Kawa drip do przygotowania w domu. Przyszła paczka w pudełku, w folii, bardzo porządnie zapakowana. Co prawda nie było tutaj zawinięcia w folię bąbelkową, w związku z czym kartonik oberwał po narożnikach, jak widać. Trochę go tam go sponiewierało. W każdym bądź razie w środku jest w folii zapakowany piękny filtr stożkowy do parzenia kawy. Kawa idealna wychodzi, bardzo dobrze się ją parzy. Filtr jest higieniczny, aczkolwiek i tak go przed pierwszym użyciem umyłem w zmywarce, żeby zobaczyć, jaka jest jakość stali. Wykonanie jest genialne, wszystko ładnie spasowane, dokładne, dwuwarstwowy, siatka i taki drobniejszy filtr w środku. Bardzo ładnie się stawia na szklance. W ogóle fusy nie przechodzą do, mimo drobno zmielonej kawy, to do szklanki nic się nie dostaje, do dzbanka, do czajnika. Weszło do zmywarki. Będziemy myć, sprawdzimy, czy stal jest dobrej jakości. No i po wyjęciu ze zmywarki widać, że filtr nie ma żadnych naleciałości rdzy, niczego, nieuszkodzony, czyściuteńki. Nic się nie, pod wpływem temperatury nic się nie rozszczepiło. Super. Już kilkanaście kaw zaparzyłem. Genialny filtr. Polecam.